Cześć wszystkim, z tej strony Marcel, witajcie w nowym odcinku, tym razem z beamngdrive. Jest to już trzeci odcinek z beamngdrive. I co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj w beamngdrive nagramy sobie, bo jeden widz prosił mnie, żebym nagrał właśnie jak taki jeden youtuber, że właśnie spadało, spadały kamienie z takiego klifu. klifu. Niestety nie nagram tego, ale nagram coś podobnego. Minecrafta oczywiście nie nagram z tego względu, że nie lubię Minecrafta. Mam, bo mam tego T-Launchera, ale po prostu nie gram. I dzisiaj zrobimy Chaos Mode. Tak, mam tutaj Chaos Moda. Tutaj teraz już przed chwilą nagrywałem, ale mi się najgorsze, że nie nagrało i muszę od nowa. Y, Tutaj, że auta po prostu jak będziemy, nawet damy większą prędkość, trzysta sześćdziesiąt, żeby było ciężej, bo tym autem to po prostu da się łatwo zrobić. Więc tak. Możemy przejść do jazdy. Oczywiście muszę uważać na każde auto, ponieważ one będą w sekundę się rozpędzają do trzystu sześćdziesięciu. Patrzcie, na przykład pokażę wam na tym busie. Patrzcie. Widzicie, jakie fajne? A nawet tutaj. Aha, on, on nie chce. A ten? O, widzicie, jak poleciał? No, więc tak. Trzeba jechać, ponieważ nie ma jakoś mega dużo czasu. Ja nie lubię nagrywać długich filmików z tego względu, że jak jest długi, to po prostu na nowych kanałach tyle osób tego nie obejrzy. Bardzo dziękuję za trzydzieści cztery suby. Jest to naprawdę dużo, ale do przebicia bariery brakuje nam tylko szesnaście, więc możecie zostawić suba, lajka, jeżeli wam się spodoba. Więc, znaczy no może nie więcej, ale po prostu na pięćdziesiąt subskrypcji zrobimy specjał live'a, znaczy się no specjal live'a, no. Jak go podniosło, co jest? Tak. No, więc możecie zasubskrybować. To nic was nie kosztuje. Po prostu dajcie subskrypcję, nawet nie musicie dzwoneczka i oglądać moich filmików, tylko możecie dać po prostu subskrypcję, jak się wam spodoba, i lajka. Dobra, jestem już w mieście, może nie powiedziałem, ale musimy dojechać tutaj. Tu. Tu gdzie klikam. Więc jestem już blisko. Oczywiście jak teraz się uda, to podkręcamy! Yy, I będą z nieba spadać kamienie. No, jakby tutaj było auto, to jestem spłukany. Spłukany bym był i to nie wiem jak. Wolę nie rozpędzać, bo jak przed chwilą nagrywałem, to moje auto tutaj tak walnęło, że musiałem od nowa jechać. Żeby tu nie było żadnego auta. Dobra, zobaczę. Nie ma co patrzeć, tylko szybko trzeba jechać. O nie, tam w tym miasteczku zielonym będzie najwięcej. O, autko. Patrzcie, jak go wypchnie.
To nie ma szans na przeżycie. Co jest? Żeby we mnie nie wleciał teraz. A, on już się, on się zniszczył już? No, no dobra. Szybko. Szybko. Jak tu będzie auto, to normalnie jest koniec. Więc trzeba uważać, bo jak tutaj jest auto, to one mnie zniszczy od razu i to nawet nie ma chwili, żeby ten... By się nie zrespiło, nie? Ale nie powinno. Tutaj się jak już to tylko respią. Tam wyżej nigdy gram w tą grę tyle, że raczej nie powinny tutaj się zrespić. Chyba że na górze też mogą, no. Najgorsze, że na górze jak będzie taka ciężarówka, ona chyba jest nawet skierowana w stronę, jak wjeżdżasz. Mi się coś wydaje. Ale nie ma, więc na najłatwiejszym poziomie trudności udało się, tak, w, w końcu. Więc możemy teraz przejść do cięższego levela. Więc widzimy się za chwilę. Więc jestem już z powrotem, tym razem będą spadać z nieba kamienie. To, o co widzu prosiłeś, tak, będą spadać kamienie. Plus jeszcze auta, więc to nie będzie łatwe. Niech się tylko wszystkie załadują. Lagów nie powinno być. Już. No może małe będą, jak będą się respić, ale to tylko przez chwilkę. A jak będziemy w tunelu, w tunelu, to będzie łatwiej. Ale ich spada. O! Je też odpycha! O nie! Ej, widzowie, je też odpycha. To nie będzie dobre. Przecież ja to mogę przegrać od razu. Jak te kamienie też odpycha. Ale tutaj one nie powinny wpaść, bo tutaj na górze da się jeździć, więc tutaj jestem bezpieczny. Trzeba dojechać w te same miejsce. No niestety, te kamienie się będą bugować. Jedź, panie. Teraz tu po wyjeździe. Chociaż jak one się odpychają? Nie, to będzie trzeba zmienić, bo to teraz nie ma trochę sensu. No. Dobra, poczekajcie, ja to może naprawię. Także jestem już z powrotem, już się zaczęło. Kamienie już spadają. Tym razem one nie będą odpychane, auta też już będą bezpieczne. Zobaczcie sami, auta już same nie będą przyspieszać. Ale będą problemem. Po prostu, no i właśnie mały kamień rozwalił mi chłodnicę. Więc nie jest to też fajne. I rozwalił całą maskę. Pozdro, dobra. Auto się kopci. Widzicie, no, dymi się. A te kamienie to nic mi nie zrobią, tam luz.
Bardziej mnie martwi później, co się będzie działo, bo naprawdę później będzie tragedia. Aż mnie zęby na- zabolały, bo tak ścisnąłem, a mam aparat i jak będę czasami seplemić, to wybaczcie, ale nie mam na to wpływu tak zbytnio. Ponieważ no, aparatu nie ściągnę, tak? A dzisiaj ściągnę jeszcze w tym roku, nie w tym roku, tylko prawdopodobnie za trzy miesiące już ściągam, więc nie będę seplemić na filmikach. Dobra. Aha. Dobra, to teraz trzeba tędy. Tylko on waży cztery tony i go się nie da prze-, przepchnąć chyba. No, o nie! Uszczelki pękają już. Auto już jest dosłownie na skraju panewki kor-, nie, nie dojadę na górę. Zobaczcie, zaraz tutaj silnik wybuchnie. Chociaż. Jedź, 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 jedź. Nie, wybuchnie. Nie, no spalił się silnik. A dzisiaj roztopił. Dobra, myślę, że można nawet podkręcić. A raz się żyje. Dobra widzowie, teraz jeżeli zwolnię poniżej sześćdziesięciu jeden kilometrów na godzinę, będę miał tylko i wyłącznie dziesięć sekund, żeby przyspieszyć, bo inaczej moje auto po prostu wybuchnie. Pokażę wam, jak to działa. I dostawiłem więcej kamieni. Więc zobaczcie. Stoję dziesięć sekund. Tam w lewym górnym jest odliczanie. I widzicie, auto się rozpadnie, więc trzeba jechać jak najszybciej i jeszcze mega dużo kamieni teraz będzie spadać. Nie można zwolnić. Zostało mi tylko sześć sekund? Niemożliwe. Nie przyspieszałem aż cztery sekundy. Co tu się... Nie, to jest nie do przejścia! Albo? Trzeba zaczekać. Zostało mi tylko siedem sekund. Naprawdę te kamienie są mocne. Trzeba patrzeć do góry. Gdzie one mniej więcej spadają. Dobra, dobrze, że to ma A B S, bo jakby to był maluch, to nie ma nawet szans, nie? Chociaż nawet nie muszę jakoś mega cisnąć, ale tutaj wolę przyspieszyć. Normalnie meteoryty. <laughs> Dobra. To będzie najgorsza trasa, bo tutaj nie będzie nawet gdzie się schować, tylko tam później będzie tunel. Znaczy nie tunel, tylko tutaj most i tutaj będzie też chwilka. Ale to dosłownie chwilka. Tylko jadę tędy. Tamta lampa uratowała mi chyba nawet życie przed chwilą. Tutaj wiadukt. Dobra. Jakby jeszcze auta jeździły, to to by nie miało, nie było szans. Dobra. Dobra. Nie! Głupi kamień!
Widzieliście? Nie. No nie, no nie, no to nie ma sensu, no. Ja zmieniam te auto, bo tym jednak nie da się jeździć, jak tu pękają od razu ośki. Poczekajcie chwilę. Jestem już z powrotem, tym razem wziąłem Bugatti, więc trzeba jak najszybciej jechać. Już nie będę nic tam zmieniać. Trzeba jechać jak najszybciej. Ej, bo ja nawet mogę te kamienie wyprzedzać. O kurde. Ale jadę dalej, to jest, ale weszłam ładnie w zakręt. Mamy problem, chłodnica pękła. Koła się wykrzywiły. Nas- najwyżej w następnym odcinku się uda. Tym raczej już nie zdążę, czas antenowy się kończy. Dojechałem raz, jestem z siebie bardzo zadowolony. Możecie pisać mi propozycje. A ja sobie szybko zmienię tylko kontrolę, żeby jeszcze jakokolwiek może jechać, ale to wszystko na dziś. Możecie mi napisać, tak jak mówiłem właśnie. Zachęcam do zasubskrybowania, więc trzymajcie się i pa pa!